Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie film z ratowania ryb z tego jeziora. Jak widzicie, została tu niewielka kałuża. Zobaczymy, ile tu jest ryb. Będziemy je łapać w ten podbierak. Już widzicie, jak tu jest płytko. I będziemy przepuszczać ryby do mniejszych zbiorników. Ale zanim zacznę łapać podbierak, to spróbuję coś tutaj na spławiczek upolować. Wędkę już zarzuciłem. E, Tutaj na środek chlebem trochę ponęciłem. E, Może się coś złapie. Myślę, że i tak się nic nie złapie, bo po prostu jest płytko i ryby nie żerują. Na wędkę nic nie brało, więc teraz zacznę w podbierak coś próbować złowić. No to próbujemy po raz pierwszy podbierakiem. Zobaczymy, co się uda złowić. Dawaj. Już widzę, że są ryby, więc widzimy się, jak je wybierzemy. W podbieraku była tylko jedna taka e, mała rybka, taki mały karasek, grubiutki. To na razie idzie tutaj do pojemnika i łowimy dalej. Kolejne uderzenie podbierakiem. Takie fajne karasie. Sporo ich. Już trochę ich mamy. Kolejne ryby. Już widzimy. O, jedna taka grubsza. Grubszy karasek. I sporo małych. Sporo będzie tych ryb. Coś mi się wydaje. Dobra, więcej nie ma. Już trochę ich jest. Mamy kolejne ryby. Bardzo dużo ich jest. To my je wybieramy i łowimy dalej. Jest coś większego. Taki karaś. Spory. Już mamy bardzo dużo ryb. O kurde, robi tutaj harmider. I dalej łowimy i są efekty. Naprawdę dużo mamy tych ryb. Z czego jeszcze ten karaś wielki. Naprawdę super. I teraz sprawdzamy, ile nam się na razie udało złapać tych ryb. Wszystkie. Patrzcie, tyle, tyle ryb. Sporo. Więc teraz bierzemy te wszystkie ryby do pobliskiego tutaj zbiornika, w którym zawsze jest pełno wody, i je tam wypuszczamy.
I nagramy wypuszczanie. Tak pojedynczo, fajnie. No, trochę ja, trochę ty, ja połowę, ty połowę.
No, ten zbiornik jest spory.
No.
Ale dobra, tam zawsze jest woda, więc spokojnie możemy tam wypuścić ryby. Chociaż jeśli kiedyś będzie super susza i tam nawet będzie wysychać, to my też je stamtąd wybierzemy i przerzucimy do innych. To jest ten zbiornik. <laughs> Nie no. O, pokaż. To jest ten, może jakiś nieduży, ale powinien wystarczyć. Bierzemy te rybki. Tutaj. Dobra. I najpierw ta duża. Te. Te wszystkie. Sporo ich jest. Naprawdę sporo. Mniejsze, większe. Różne takie. Dobra, reszty chyba wy wylewamy. Wiewiórka tam jest. Przyszła się chyba napić. Co, ona umarła? Ludzie, patrzcie, co się złapało. Taki rak. On jakby co żyje, tylko się jakoś zwinął w kulkę. My go puścimy do tamtego zbiornika. Już mniej więcej wszystkie ryby wyłapaliśmy z tego zbiornika. Długo łowiliśmy, ale już naprawdę nic teraz się nie daje łapać. Więc zobaczmy, co się udało złowić. Sporo tego znowu jest, ale już mniej. No i wypuszczamy znowu rybki. Teraz ich, jest ich mniej, ale też są. I mamy jeszcze raka. Takiego raka war... On trzyma rybę w ogóle. Chwila, puść tą rybę. No ta ryba już nie żyje. Też jeszcze żyje. Puść ją lepiej, rak. Głupi. Głupi rak. Rybę złapał. A te to już wypuśćmy tak. Mamy tu jeszcze kolejną porcję ryb, więc zobaczmy, ile ich jest.
Tyle, teraz są takie większe i idziemy je wypuścić. No to mamy już te ryby, już doszliśmy. Teraz je wypuszczamy. Mamy tu takie ładniejsze karasie. Wszystkie odpływają. A resztę to już tak wyrzucamy. Tutaj jakaś pływa. To teraz ja już przeszedłem na inny staw. Już tam, stamtąd, stamtąd ryby wszystkie wyłapaliśmy. I teraz już sobie połowię po prostu normalnie ryby na haczyk. Nie będę już tego nagrywać, więc do zobaczenia i cześć.